Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że za tym słodkim spojrzeniem i merdającym ogonem kryje się cały świat tajemnic, które znają tylko psy? To nasi najlepsi przyjaciele, wierni towarzysze i cisi strażnicy naszych emocji, ale są też mistrzami ciekawych, tajemniczych i często niezauważalnych dla nas, ludzi, zachowań. Każde szczeknięcie, każde westchnienie, każdy ruch ucha niesie ze sobą wiadomość. Mają unikalne nawyki, drobne rytuały i zachowania, które wiele mówią o ich instynkcie, inteligencji, a nawet o tym, jak postrzegają świat. Niektóre z tych zwyczajów mogą wyglądać jak zwykła zabawa, ale w rzeczywistości kryją głębokie znaczenie związane z komunikacją, przetrwaniem i bezwarunkową miłością. Dziś zanurzymy się w ten fascynujący świat, aby odkryć osiem sekretnych i wyjątkowych nawyków psów, zachowań, które, gdy je zrozumiesz, sprawią, że jeszcze bardziej zakochasz się w swoim czworonożnym przyjacielu. Przygotuj się, aby poznać subtelne sygnały, których być może nigdy wcześniej nie zauważyłeś, a które pokazują, jak one myślą, czują i próbują się z tobą komunikować, nie wypowiadając ani jednego słowa. A zanim zaczniemy, już teraz zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej ciekawostki, porady czy wzruszającej historii o niezwykłym świecie naszych czworonożnych przyjaciół. Pierwszy zapach jako paszport do świata. Nos psa to prawdziwa supermoc. Podczas gdy my, ludzie, potrafimy rozpoznawać zapachy w ograniczonym zakresie, psy potrafią wyczuć emocje, choroby, a nawet subtelne zmiany w otoczeniu. Badania pokazują, że psy mają ponad dwieście dwadzieścia milionów receptorów węchowych w porównaniu do zaledwie pięciu milionów u ludzi, co oznacza, że każdy spacer jest dla nich jak czytanie gazety pełnej wiadomości niewidocznych dla nas. Kiedy zatrzymuje się, aby powąchać słup, drzewo czy nawet chodnik, to nie jest tylko ciekawość, to tak, jakby uzyskiwał dostęp do kompletnej bazy danych o innych zwierzętach, pogodzie i zagrożeniach. Drugie spanie w dziwnych pozycjach. Czy widziałeś kiedy swojego psa zwiniętego w kulkę, z łapami do góry albo zakrywającego pysk łapami? Pozycja, w której pies śpi, mówi wiele o tym, jak się czuje. Kiedy jest zwinięty, zazwyczaj robi to, aby zatrzymać ciepło lub poczuć się bezpiecznie, co przypomina instynkt przetrwania wilków. Spanie na plecach z odsłoniętym brzuchem wskazuje natomiast na całkowite zaufanie do otoczenia, W końcu to najbardziej bezbronna pozycja dla psa. Umiejętność odczytania tych pozycji to jak posiadanie okna do jego duszy. Trzecie, ciągłe opieranie się o ciebie. To nie tylko czułość. Kiedy pies opiera się o ciebie, łączy w sobie instynkt ochrony z potrzebą więzi. W naturze wilki śpią przytulone do siebie, aby zachować ciepło i poczucie bezpieczeństwa. W domu twój pies powtarza to samo zachowanie, pokazując, że jesteś częścią jego i watahy. Ten nawyk to cichy znak miłości i przynależności. Czwarte, przechylanie głowy podczas słuchania. Ten uroczy widok psa przechylającego głowę na bok to nie tylko wdzięk. Ta postawa pomaga psu lepiej zlokalizować źródło dźwięku i zinterpretować naszą mowę ciała. Naukowcy uważają, że to przechylenie jest również sposobem na lepsze zrozumienie słów i tonu głosu. To tak, jakby mówił, słucham uważnie każdego szczegółu tego, co mówisz. Piąte, przynoszenie zabawek lub przedmiotów. Kiedy pies przynosi ci zabawkę, but lub jakikolwiek inny przedmiot, nie zawsze jest to zaproszenie do zabawy. Często jest to prezent. W psim świecie dzielenie się czymś wartościowym to gest zaufania i sympatii. To tak, jakby mówił, zobacz, to jest dla mnie ważne i chcę, żeby było ważne także dla ciebie. To zachowanie jest odzwierciedleniem hojności, której nieświadomie uczymy się od nich. Szóste, kopanie posłania przed snem. Czy zauważyłeś, że zanim się położy, pies czasem drapie lub kopie swoje legowisko? To zachowanie pochodzi od dzikich przodków, którzy musieli przygotować miejsce do spania, odstraszając owady i regulując temperaturę podłoża. Nawet mieszkając w wygodnym domu, ten instynkt pozostaje jako ślad przeszłości. To dowód, że choć udomowiony, pies wciąż nosi w sobie odrobinę wilka. Siódme, ciche obserwowanie ciebie. Często twój pies może siedzieć cicho i po prostu na ciebie patrzeć. To nie jest tylko ciekawość, to więź. Długie spojrzenie uwalnia oksytocynę, hormon miłości, zarówno u psa, jak i u człowieka. To ten sam hormon, który wydziela się, gdy matka patrzy na swoje dziecko. Dla niego ta cicha chwila to rozmowa bez słów, przypomnienie, że jesteś centrum jego świata. Ósme, przeczuwanie emocji i zmian. Być może jednym z najbardziej niezwykłych nawyków jest zdolność psów do wyczuwania subtelnych zmian w ludzkim zachowaniu, zanim jeszcze sami je zauważymy. Potrafią rozpoznać smutek, niepokój, radość, a nawet choroby.
Istnieją udokumentowane przypadki psów, które wykryły raka lub napady padaczkowe, zanim objawy stały się widoczne. To pokazuje, że więź między psem a opiekunem wykracza daleko poza fizyczność, jest instynktowna, głęboka i niewytłumaczalnie piękna. Po poznaniu tych ośmiu sekretnych i wyjątkowych nawyków psów trudno nie zachwycić się nimi jeszcze bardziej. Każdy ruch, każdy zwyczaj, a nawet każda cisza skrywają historię, pradawny instynkt i miłość, której nie da się wyrazić słowami. Psy to o wiele więcej niż zwierzęta domowe. To cisi strażnicy naszych emocji, mistrzowie lojalności i specjaliści od zamieniania zwykłego dnia w coś wyjątkowego. Psy pokazują nam swoją prostotą, że szczęście tkwi w drobiazgach, spojrzeniu, które rozświetla się, gdy wracamy do domu, w ogonie merdającym na dźwięk naszego głosu, w cichej obecności w trudnych chwilach. Nie interesuje ich to, co mamy, ale kim jesteśmy. I to jest chyba największa lekcja, jaką nam dają, kochać bezwarunkowo. Rozumiejąc te nawyki, nie tylko wzmacniasz więź ze swoim psem, ale także zaczynasz dostrzegać, jak wiele on już o tobie wie. Czuje, kiedy jesteś smutny, świętuje twoje sukcesy, dzieli twoją ciszę i nigdy, przenigdy się nie odwraca. Dlatego doceniaj każdą chwilę spędzoną z nim. Szanuj jego potrzeby, rozumiej jego sygnały i odwzajemniaj tę czystą miłość. A jeśli chcesz nadal odkrywać fascynujący świat psów, zasubskrybuj kanał i śledź nasze kolejne materiały. Bo zrozumienie swojego psa to także zrozumienie tego, co w miłości jest najprawdziwsze. Na końcu psy nie potrzebują wiele, aby być szczęśliwe, tylko naszej obecności, czułości i szacunku. Żyją każdy dzień tak, jakby był wyjątkowy i uczą nas, bez wysiłku, robić to samo. Obyśmy potrafili uczyć się od ich nawyków, rozumieć ich sygnały i odwzajemniać całą miłość, którą oferowują nam tak hojnie. Dbaj, kochaj i doceniaj każdą chwilę ze swoim najlepszym przyjacielem. A jeśli chcesz nadal poznawać ciekawostki, porady i inspirujące historie o psim świecie, zasubskrybuj kanał już teraz. Bo kiedy chodzi o psy, każde odkrycie to kolejny krok do wzmocnienia więzi, która trwa wiecznie.